Gościmy na stoisku naszym pana Czesława Siekierskiego, ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Pan minister już zrobił rundkę po targach, także miał okazję przyjrzeć się niektórym przynajmniej nowościom, innowacjom. Wiadomo, że rolnicy marzą o tym, żeby być coraz bardziej innowacyjni, mieć coraz więcej sprzętu. Sam pan mówił na otwarciu, że tych pieniędzy na wsparcie jest trochę mniej, ale jak pan ocenia poziom technologiczny polskiej wsi na ten moment i czy on może się polepszyć dzięki jakiemuś wsparciu?
Ten poziom jest na pewno dynamiczny, bo no jednak gospodarstwa się rozwijają, choć w tych ostatnim okresie ten rozwój w zakresie wyposażenia był troszkę słabszy, dlatego że my także mieliśmy mniej środków, jeśli chodzi o wspólną politykę rolną, środków, które ma Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji na rzecz wspierania inwestycji, zakupu nowych maszyn, urządzeń. Wynikało to między innymi z tego, że w poprzedniej perspektywie, że obecnej perspektywie finansowej poprzedni rząd przesunął sporo środków z drugiego filaru, a więc z inwestycji na wsparcie rozwoju płatności, zwiększenia płatności bezpośrednich, przez to mniej środków na inwestycje, co no, wpłynęło na mniejszy popyt, jeśli chodzi, bo rolnicy po prostu nie mieli środków. Poza tym były też trudne lata związane z sytuacją no, przymrozki, nawałnice, grady, też no, na szczęście obszar powodziowy był w miarę mały, ale to wszystko wpłynęło na zmniejszone zakupy przez rolników. Stąd no, producenci maszyn, handlowcy narzekali, że za mało jest sprzedaży, że rośnie stan zapasów magazynowych, w sensie zapasów maszyn, że także no, muszą nawet ograniczać produkcję, a nawet zwalniać pracowników. Także oczywiście ten poziom jest, można powiedzieć, zmieniający się w sensie, że on się poprawia, ale chcielibyśmy, żeby to tempo zmian było większe i przesuwamy wszystkie środki, które zostają niewykorzystane w innych programach, przesuwamy na wsparcie inwestycji, aby rolnicy mogli otrzymać.
Bo mówił pan minister coś o KPO, że będą środki.
Tak, z KPO jest część środków na rolnictwo 4.0, na inwestycje, ale to wszystko jest mało w stosunku do oczekiwań, potrzeb rolników. Rolnicy chcą inwestować, rolnicy powiększają swoje gospodarstwa, bo ten proces zmian w strukturze agrarnej następuje bardzo wyraźnie. Przechodzi dużo ziemi z mniejszych gospodarstw do gospodarstw, które powiększają swój areał. To no, też jest związane z potrzebą prowadzenia bardziej wydajnych maszyn.
No właśnie, obiecał pan, że będzie pan dużo rozmawiał z rolnikami. Skala tych rozmów była bardzo wielka, bo to było i dużo rozmów, i bardzo długotrwałe, wielogodzinne rozmowy. Oprócz tego prowadzi pan jest pan aktywny na forum Unii Europejskiej.
Tak.
Czy te rozmowy, czy z tych rozmów i z tego, czego się pan dowiaduje o wspólnej polityce rolnej, się wyłania jakaś polityka rolna na przyszłość? Czy coś będzie nowego wykreowanego? Bo tak jak pan mówi, struktura agrarna się zmienia.
Tak. Rozmawiamy, jak pani redaktor zaczęła swoje pytanie formułować, że rozmawiamy o bieżących problemach, a więc o sytuacji, jaka jest no, choćby w produkcji wieprzowiny, gdzie mamy istotny spadek, czy także jaka jest sytuacja na innych rynkach. No, jest problem zagrożenia wieloma chorobami, jeśli chodzi czy problemy ASF-u, czy pryszczyca, czy choroba niebieskiego języka, ale także zjadliwa grypa ptasia. To wszystko powoduje, że no, musimy utylizować wiele sztuk zwierząt, co jest no, tylko w części rekompensowane przez państwo, a więc to obciąża także rolników. A więc no, jest o czym rozmawiać, jeśli chodzi o problemy bieżące, problemy cen, zboża, mleka i tak dalej, ale także mówimy o tym i pytamy, dyskutujemy, w jakim kierunku powinny iść zmiany, jeśli chodzi o przyszłą wspólną politykę rolną. To politykę po roku 28, po roku 27, od roku 28, bo obecna perspektywa finansowa obowiązuje do roku 27.
No ale są głosy, że ta polityka ma być zupełnie inna, to co znaczy w domyśle, że będzie zmniejszenie środków na rolnictwo.
No to takie głosy się słyszy, bo jeszcze Komisja Europejska nie ogłosiła projektu budżetu. Ten projekt budżetu, on będzie ogłoszony w drugiej połowie tego roku. Oczywiście jest tak, że no, to wszystko zależy od sytuacji, no choćby jaka będzie potrzebna skala wsparcia dla Ukrainy, jaka będzie sytuacja, jeśli chodzi o, czy będzie no, proces zakończenia tego konfliktu, tej nieszczęsnej, tragicznej wojny na Ukrainie, czy jakie środki trzeba przeznaczyć na wsparcie Ukrainy. No oczywiście nie chcemy, żeby się to odbyło kosztem budżetu na wspólną politykę rolną, stąd wiele dyskusji w tym zakresie. Oczywiście Będą pewne zmiany, ale Polska, my opowiadamy się za utrzymaniem odpowiedniego budżetu na wspólną politykę rolną, budżetu, który by zapewniał realizację tych celów, założeń. Także opowiadamy się za tym, żeby były dwa filary wspólnej polityki rolnej, żeby utrzymać środki na inwestycje, na rozwój, bo to wsparcie rozwojowe, ono ma istotne znaczenie. Chcemy realizować w większym zakresie instrumenty finansowe, a więc dopłaty do kredytów, gwarancje kredytowe, ubezpieczenia, żeby rolnicy kierowali się rynkiem, informacją z rynku i pod te informacje, jakie otrzymują z rynku, podejmowali określone działania produkcyjne, gospodarcze i żeby byli wspierani także kredytami nisko procentowanymi, bo obecnie te kredyty są zbyt wysoko procentowane. Banki mają duże dochody, ale kredyty są drogie. Banki narzucają zbyt wysokie marże. My rozumiemy, że banki muszą także zarabiać, żeby finansować czy tych, którzy oszczędzają i chcą mieć jakieś z tego tytułu zyski, procenty dodatkowe, ale te marże, które często banki narzucają, są bardzo wysokie.
Mamy teraz prezydencję w Unii Europejskiej. Czy pan odczuwa to, że w sprawie rolnictwa też będziemy mieli coś do powiedzenia, a jeśli tak, to co?
No, my nie odczuwamy, my to realizujemy, bo Polska jako minister rolnictwa przewodniczy spotkaniom Radą Ministrów Rolnictwa krajów członkowskich. Podnosimy ważne sprawy związane z uproszczeniem, z ograniczeniem Zielonego Ładu. Rozpoczęliśmy przegląd Zielonego Ładu, aby on był bardziej przyjazny dla rolników, mniej kosztowny, mniej obciążał dodatkowymi pracami administracyjnymi. Także dyskutujemy nad sprawą związaną z relacjami Unii z Ukrainą. No bo jakie ma być otwarcie, jaki dostęp, w jakiej wielkości rynku dla towarów z Ukrainy, jaki ma wreszcie być dostęp dla towarów z grupy Mercosuru, jeśli by ta umowa, którą przygotowała i parafowała, na razie parafowała, jeszcze nie jest podpisana Komisja Europejska z grupą krajów Mercosur, żeby ona nie naruszyła stabilności na niektórych rynkach, bo jest obawa, że napływ dla przykładu wołowiny czy drobiu może być bardzo niekorzystny dla rynków europejskich, że Producenci europejscy nie wytrzymają takiej konkurencji na tych rynkach.
Jeszcze wykorzystując to, że jesteśmy także w studiu Rzeczpospolitej i będą słuchać nas czytelnicy niezwiązani z rolnictwem. Chciałabym, żeby pan minister powiedział, dlaczego Mercosur jest niebezpieczny, bo wielu ludzi jakby niezwiązanych z rolnictwem uważa, że ta umowa byłaby korzystna i przez to, że nasze rolnictwo widzi ją w złych barwach.
Tak, to Mercosur jest niekorzystny, bo jest, po pierwsze, tam są uprawa na dużych obszarach, przez to dużo są mniejsze koszty, ale także Mercosur jest niekorzystny, gdyż tam no, jest znaczne wypalanie, ograniczanie powierzchni lasów na rzecz upraw. Przez to to jest wszystko niekorzystne dla zmian klimatycznych. Dlatego no, my musimy wszystko czynić, aby w skali świata ta emisja była mniejsza, bo samo zmniejszanie emisyjności w gospodarce czy w ogóle na terenie Unii Europejskiej jest ważne, ale Europa nie, Unia Europejska czy kraje Unii Europejskiej nie są aż tak dużymi emitentami gazów cieplarnianych i ta nasza emisja nie decyduje o emisji światowej, bo najwięksi emitenci gazów to są Chiny, Stany czy właśnie kraje grupy Mercosuru, gdzie ogranicza się powierzchnię lasu.
Panie ministrze, rozmawia mi się z panem zawsze bardzo dobrze. Niestety pokazują nam tutaj już czas. Jest pan rozrywany, no na stoiskach wszyscy chcą się fotografować.
Nie, no chcemy rozmawiać, mamy spotkanie z izbami rolniczymi, gdzie rolnicy będą stawiali konkretne pytania z Ale ja myślę, że ja jestem do dyspozycji, jak tylko redakcja będzie chciała, to zawsze z Państwem się spotkam.
Ja mam nadzieję, że jeszcze nie raz się spotkamy. Bardzo się cieszę.
Bardzo dziękuję.
Bardzo się cieszę.
Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję.